Hej, siemano ludziska, z tej strony Biały Wilk. Dzisiaj gramy w Party Hard dwa. Yy, poziom most. Więc zacznijmy bez większego przedłużenia. A teraz cutscena!
This city is filled with sorry excuses for human beings. Absurd caricatures. They need to be painted red. Except for her. I'm not touching her essence. But it's three A M already, and his glass needs to get red. One way or another.
Przyciszę sobie gierkę i to była bardzo krótka cutscenka. Epizod dziesiąty, most. Trzy dni przed wywiadem. Zbliżamy się powolnymi krokami, ale do końca gry, więc tak. Nasze misje. Zabij motocyklistów, znajdź listę celów. Lub zabij wszystkich, niech zastępca poleci i zapłać za striptease. Rozwalam samochód. Kogoś tam poraziło przypadkiem. Wiecie, przypadkiem. Dobra, co my tu możemy jeszcze zarobić? To możemy? Popchnij wózek. Nie w tą stronę. O nie. Już zepsuj motocykl. Mogę tu coś jeszcze? Mogę. Tutaj mogę spalić typa przy ognisku. Spal ofiary. Weź alkohol. Mam alkohol, ale brakuje nam kilku rzeczy. Co tu jest? Otwórz drzwi. No nie, kurczaki. Hmm. Otwórz pojemnik. Weź prezerwatywę. Super. Zabawa, jak widzę. A przeczytajmy sobie coś. Uwaga! Spadające obiekty. Okej. Okay. Tutaj chyba policja nie przyjedzie. Bo trochę tutaj jest y, tych rzeczy. Za... No, nie rzeczy. Tutaj praktycznie jest mało tych osób. Dobra, mamy hajs. Gdzie jest jakaś kobieta, która tutaj niby striptease oferuje. Bo jak na razie to nic takiego nie widzę. Nie wiem, ślepy jestem. Ta, ślepy jestem. Ta, w ognisko chciałem wejść. O nie, to by było złe. O, mamy kolejnego boksa. A mi się zachciało kichać.
Nieważne. Ech. Da się wytrzymać. Tutaj mamy rozlej odpady nuklearny. Nu nuklearny, no. Mogę mu zapłacić. Zapłacę mu. Nic się nie stało. A tutaj nie mogę hajsu stąd wziąć. Jaka bida. O nie. No i ta teraz będzie dzwonić, że to ja. Tak? Zadzwoniła. E, dobra. Muszę to sprawdzić. Czy przypadkiem jest tu policja? Nie ma tu poli... E, kto mnie zabił? Tu są snajperzy, czy coś? No czekajcie, ja chcę to jeszcze raz. Pobili mnie. I co, teraz tak nagle z dupy sobie zginę? A, bo to są ci, którzy mnie biją. Ci, którzy właśnie mnie biją, yy, zadają mi damage. Zabijania większości ludu. To jest dziewięciu ich. Kuźwa. A po środku mam tego. Odkręcę zawór. A, to tylko kilku zginęło. No, co się pykło. Tam się jeden skupił na tym, na tańczeniu. Żebyś zginął marnie, ty. Skopali mnie. Zostało dwóch motocyklistów. Co jakiś czas musi być. E, właśnie taka misja, gdzie... O Jezu, tutaj ty pójdzie. Chodź tu do mnie, chodź. Spaj. Zgniótł się. Ostatni ochroniarz, tak jakby. Okej, G G. Możemy się teraz bawić. A to jest już G G.
Mam zabić wszystkich. To zabiję wszystkich. Wow. Nie trafiłem jej. Kuźwa. Chodź tu, głupia babo. trzydzieści sześć na sześćdziesiąt osób. Gdyby to teraz tak trochę zarypać, to, to byłby przypał. Hmm. Tylko nie wiem, w jaki sposób dałoby się radę to niby zarypać. Cztery osoby. Gdzie ty chcesz uciec? Hmm. Dobra, G G. Zepsuję sobie głosik tak po prostu. Hmm. Trochę się trudno biega za nimi. No przypał, przypał. Bo oni nawet szybko biegają. Bye bye. Uciekamy! Dobra, trzy minuty dwadzieścia dziewięć sekund. Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapę w górę, subika pod spodem, a tymczasem się trzymajcie i elo.